Witajcie na kanale Secret Garage. Dziś zajmiemy się podciśnieniami w silniku 2.4 Turbo Volvo. Zapraszam. Witajcie. Dziś zajmiemy się podciśnieniami w silniku 2.4 Turbo z Volvo. Temat pojawił się ostatnio w jednym z komentarzy pod filmem z naprawy tego silnika, która miała miejsce gdzieś na początku tego roku. Także pokażę, jak są podłączone wszystkie podciśnienia w tym silniku, żeby nie było wątpliwości. Ok, słuchajcie, tak to wygląda ten silnik. Kto ma, ten wie. A teraz jak idą podciśnienia? Zacznę sobie może od tego. Tu jest takie podciśnienie wpięte w kolektor. Trójnikiem się nie sugerujcie, bo to jest moje odejście do czujnika ciśnienia. Normalnie tutaj po prostu idzie jeden przewód. Zaczyna się tutaj, idzie tam bokiem i wchodzi do zaworu DV, który jest na turbinie. Ok, drugie podciśnienie zaczyna się tutaj. Przechodzi tam pod kolektorem i wychodzi w tym miejscu do tego trójnika. Po drodze jest tam też, odsuńmy to, będzie lepiej widać, <clears throat> widoczny tam pomiędzy tymi kanałami kolektora taki szary element. Tamten szary element wygląda tak samo jak to, to jest taki zaworek zwrotny i jest na nim taka strzałeczka. I teraz ten zaworek zwrotny, który jest o tam pod kolektorem, ma strzałeczkę skierowaną w tamtą stronę, czyli idzie do tego. Ok, tak, to jest istotne, żeby ta strzałka była w odpowiednim kierunku. I teraz idziemy tu i na trójniku. W jedną stronę mamy tutaj znowu zaworek zwrotny, strzałeczka tym razem w tamtą stronę tam. I ten element dochodzi tam, właśnie tam, do rury dolotowej. To jest właśnie tam wejście do rury dolotowej, tej, która potem idzie do turbiny, do wlotu turbiny. Natomiast idąc od tej strony, z tym trójnikiem idąc teraz, że tak powiem, w dół, odjadę troszeczkę, będzie więcej widać może, to idzie sobie o tutaj, o tutaj, o, o, o i dochodzi tu, do takiego zaworka.
Ten zaworek od dołu ma podłączenie do par paliwa EVAP. To jest taka sztywna rurka. Ona idzie tam dalej pod samochód i ma za zadanie zbierać pary paliwa. Od dołu wchodzi w ten zaworek, a dalej mamy to podciśnienie. I to jest podciśnienie numer 2. I teraz zostaje nam tak na dobrą sprawę podciśnienie numer 3, które tutaj mamy i które jest w pewnym sensie skumulowane tutaj, na takim elemencie. I teraz w tym elemencie mamy tak. To podciśnienie, które idzie tam i wchodzi do króćca, który jest w muszli turbiny. Staram wam się to gdzieś tutaj z boku pokazać, bo no nie dojdę tam w żaden sposób kamerą, nie jestem w stanie tego nawet samemu naocznie zobaczyć. Więc zaraz wam tu wrzucę zdjęcie turbiny albo coś takiego, żeby pokazać dokładnie, w które to miejsce wchodzi. Ten tutaj, co idzie w bok. Ten wchodzi do wastegate'a. To być może nawet się uda zobaczyć, bo wastegate jest tam. To jest wastegate. No i ten, który idzie do wastegate'a, czyli do tej gruszki tutaj, którą tu widać, o, to jest tutaj. No ja wiem, że to słabo widać. Niestety mam tam problem, żeby tam lepiej z lepszym dojściem tam. Dobra, to jest drugi. Zostaje nam trzeci. I ten trzeci też idzie do tej rury dolotowej. Tam można powiedzieć, że obok tego grubszego, który wcześniej wam pokazywałem. To nie jest akurat ten, on idzie tam troszeczkę niżej. No i chyba nie uda mi się go tam uchwycić niestety. Ciężko mi tam dojść, ale on idzie tam w każdym razie obok. Jest ten tutaj czarny, jest, znaczy ten niebieski, ten czarny i tam dalej jest jeszcze jeden króciec, do którego dochodzi ostatnie podciśnienie, czyli właśnie to, które wchodzi w tym miejscu. Podsumowując, to, które wychodzi stąd, idzie do zaworu DV, to z zaworkiem zwrotnym po drodze tutaj do trójnika i dalej znowu z zaworkiem zwrotnym do tej rury dolotowej, tam na tamtym końcu, a z tej strony do zaworka EVAP, który jest akurat u mnie zlokalizowany na chłodnicy.
Tutaj po kolei. To do gruszki. Tam jest taki króciec na gruszce dolotowej. To do wastegate'a. A to znowu do tej plastikowej rury dolotowej. I tyle. Proste, ale nie do końca zawsze jasne. Więc mam nadzieję, że przyda Wam się ten film. Zapraszam na następny. I to tyle na dziś. Trzymajcie się.